Cześć, cieszę się, że znowu się widzimy. W dzisiejszym odcinku poruszymy inny temat niż dotychczas, mianowicie wytrzymałość i, co za tym idzie, wydolność. Przedstawię Wam przykładowy trening wytrzymałościowy, dzięki czemu będziecie mogli świetnie pobudzić swój układ krążeniowy, oddechowy, ale też oczywiście układ mięśni, no i kości. Zapraszam. Jest to bardzo ważny element naszego treningu. Bez tego ciężko jest robić cokolwiek więcej, zwłaszcza kiedy trenujecie sport, który wymaga od Was długotrwałego wysiłku. Wytrzymałość i wydolność jest tutaj niezbędna. Bez tego, nawet jeżeli robicie sobie dobry trening siłowy, bez tego dużo nie da się zdziałać. Wytrzymałość, jak pewnie wiecie, jest to zdolność organizmu do długotrwałego wytrzymywania oporu, czyli do długotrwałej pracy mięśniowej. Co za tym idzie? Wydolność, czyli umiejętność organizmu do dostarczania, nieustannego dostarczania mięśniom, no i też innym częściom ciała, częściom organizmu, tlenu, no i przede wszystkim tlenu, no i też odpowiednio szybkiego usuwania dwutlenku węgla, ale też innych produktów przemiany. Pamiętajcie oczywiście, żeby zacząć od rozgrzewki. W tym przypadku musimy już trochę sobie wyjaśnić, jak rozgrzewkę trzeba zrobić w zależności od tego, jaki będziecie robili potem trening. Jeżeli planujecie wykonać sobie trening wytrzymałościowy, to rozgrzewka może być bardziej dynamiczna, może nawet trwać dłużej niż przeciętnie, po to, żeby dobrze przygotować już cały układ organizmu, zwłaszcza właśnie oddechowy i krążeniowy, do wytężonej, długotrwałej pracy. Rozgrzewkę robicie w własnym zakresie, nie pomijajcie tego. Jak już macie rozgrzewkę za sobą, ćwiczenia będziemy wykonywać na początku w dość spokojny sposób. 30 sekund ćwiczenia, 20 sekund przerwy albo 15. Pierwsze ćwiczenie to zwyczajny, klasyczny skip A. Podciągamy nogi wysoko, tak wysoko jak każdy jest w stanie oczywiście. Gotowi? Zaczynamy. Cały czas pracujemy ramionami, dzięki czemu uruchamiamy też górną obręcz ciała, obręcz barkową. Uff. Mamy porobione. 20 sekund przerwy albo 15.
Następne ćwiczenie. Cały czas w postawie jeszcze stojącej. To będą akurat klasyczne pajacyki, czyli podskoki z rozkroku do złączonych nóg. Wymachujemy ramionami bokiem nad głowę. Klasyczne, proste pajacyki. Czasami nie trzeba daleko, głęboko szukać. Wystarczy sięgnąć po to, co już znamy chociażby ze szkoły. Gotowi? No, mamy to. 15 sekund przerwy. Myślę, że mniejsza przerwa wystarczy teraz, dlatego że te ćwiczenia nie są zbyt bardzo obciążające. Dla niektórych mogą być oczywiście, ale chodzi o to, żeby też wyznaczyć sobie próg, do którego chcemy dojść, do którego chcemy z naszą wydolnością i wytrzymałością dotrzeć. Następne ćwiczenie. Stajemy nieruchomo. To, co wykonujemy, to wyciągnięcia ramion, w zasadzie uderzenia. Możecie sobie to potraktować jako ćwiczenie quasi-bokserskie. Staramy się jak najbardziej dynamicznie wyciągnąć, wypchnąć ramię przed siebie, jakbyśmy chcieli uderzyć osoby po swoich przeciwnych stronach. I oczywiście staramy się od razu przejść w drugą stronę. Zaczynamy. Bah. Następny za nami. 15 sekund przerwy. Następne ćwiczenie. W międzyczasie wyjaśnię. Przechodzimy w nim już do podporu i wykonujemy podejście górskie, czyli naprzemiennie podciągamy i prostujemy zarazem drugą nogę, tak żeby cały czas pracowały nam nogi, a przy okazji korpus musi się utrzymać na tej samej ustawionej, ustalonej wysokości. Pamiętajcie, żeby pilnować napiętego brzucha, całego korpusu, ale zwłaszcza brzucha, żebyście nie zapadali się w odcinku lędźwiowym w dół. Wszystko jasne? Jak już odpoczęte, to jedziemy.
Kolejne za nami. 15 sekund przerwy. Ćwiczenie następne. Wszyscy już je znają, przynajmniej z nazwy, mianowicie burpees. Zrobimy najprostszą wersję burpeesa bez schodzenia do pompki, tylko będziemy zatrzymywać się, kiedy jesteśmy u dołu na podporze. Jeżeli ktoś oczywiście chce, nie ma problemu, zejdźcie sobie do pompki. Ja będę się ograniczał do tej najprostszej, wydaje mi się, najprostszej wersji burpeesa, tak żeby po prostu tutaj skupić się na tej części wytrzymałościowej ćwiczenia. Czyli będziemy mieli taką wersję. Nie ma chyba więcej tutaj nic do wyjaśniania. Wiemy, jak to trzeba zrobić. To zaczynamy. Gotowi? Start. I jest. Pół minutki. Może trochę więcej, ale co to dla nas? Pół minuty to i tak jest takie niezbędne minimum. I burpees za nami. Następne ćwiczenie. Będziemy wykonywali je już w leżeniu na plecach. Zadziałamy tutaj głównie na brzuch, na korpus oczywiście też, ale głównie brzuch, no i też trochę uda. Czyli w leżeniu podciągamy kolana do siebie, do klatki piersiowej, jednocześnie uniesione mamy barki, no i staramy się naprzemiennie łokciami dotykać przeciwnego kolana. No to zaczynamy.
Doszliśmy do końca, zamknęliśmy się w 6 ćwiczeniach na wytrzymałość i wydolność. Jeżeli dla kogoś mimo wszystko jest to ciągle za mało, pamiętajcie, zawsze można sobie zapętlić i wykonać drugą serię, albo nawet trzecią i czwartą, albo wydłużyć czas wykonywania poszczególnych ćwiczeń. Przypomnę, że ograniczyłem się wyłącznie do najniższego moim zdaniem sensownego czasu wykonywania tych ćwiczeń, czyli 30 sekund. Bardzo często robi się też 45 sekund, albo minutę, albo też więcej. To już też możecie sobie modelować pod siebie. Mi chodziło o to, żeby przedstawić podstawowy, naprawdę najprostszy, jak tylko się da, przytoczyć, przygarnąć zestaw ćwiczeń na wytrzymałość, wydolność dla początkujących, ale też dla tych, którzy już coś więcej działają ze swoim ciałem, ale jeszcze nie do końca wiedzą, jak sami się tutaj posługiwać tym i dokąd zmierzać. Pamiętajcie, w przypadku treningu wytrzymałościowego najważniejsze jest, żeby był to długotrwały trening, nie musi być bardzo intensywny, wręcz nie powinien, no bo im jest bardziej intensywny, tym krócej jesteśmy w stanie go wykonywać. Dajcie znać, czy Wam się dobrze ćwiczyło. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!